Cześć, tu Ola Freta z profilu Pan Fret. Braliście udział w naszym konkursie urodzinowym, więc już za chwilę dokonamy losowania super nagród. Nasze losowanie będzie przebiegało następująco. Tutaj widzicie karteczki, do których jest przyczepione suszone mięsko kaczki, które bardzo lubią nasze maszyny losujące. Maszyny losujące na razie są tam. Te karteczki z waszymi imionami, żeby nie było tak łatwo, wrzucam teraz do naszej maszyny losującej. I mieszam, co by było sprawiedliwie. Uwaga! Uwaga, uwaga, jeszcze chwila. Następuje zwolnienie blokady. Pierwsza karteczka, którą Borys wylosuje, to będzie nagroda numer jeden. Coś znalazł, coś znalazł, emocje rosną. Mamy to. Mamy pierwszą, główną nagrodę. <laughs> Zaraz dostaniesz. Okej. Szukaj dalej. Losuj drugie miejsce. Dalej. <laughs> Borysku. Szukaj, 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 szukaj. Szukaj dalej. Cwaniak. Dobrze, Borysek. Chodź zobacz. Chodź, chodź, chodź. Szukaj, szukaj, szukaj. Szukaj, Borysek. Borysek, szukaj. Szukaj, zobacz, zobacz. Szukaj. Mamy miejsce drugie. Mamy miejsce drugie. Kładę kolejno. Pierwsze, drugie. Szukaj dalej. Szukaj, szukaj. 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 I uwaga, mamy miejsce trzecie. Mamy miejsce trzecie. Teraz damy Boryskowi nagrodę. Borysek? Borys, Borys, masz.
I dziękujemy ładnie Boryskowi za współpracę. I teraz sprawdzamy, kto wygrał pierwsze miejsce. Pierwsze miejsce. Pierwsze miejsce, moi drodzy. Nie wiem, czy widać. Ewelina Sokołowska. Gratulujemy bardzo. Sprawdzamy drugie miejsce. Drugie miejsce. Karina Mati-Jagiełło. Gratulujemy. I ostatnie miejsce w naszym konkursie. Ale nie najgorsze. Jolanta Kuzimska. Wszystkim bardzo serdecznie gratulujemy. Bardzo się cieszymy, że wzięliście udział w naszej zabawie. Skontaktujemy się z Wami na priv. Pozdrawiamy!